No i powiedz, co z tym Radkiem Majdanem, bo po prostu u nas to hit był.
O Jezu, Radek, no bo nie spodziewałam się jego, bo to jest najlepsze, że przed programem mówiłam, że em, szukam faceta e, z wyglądem Radka Majdana i tam z poczuciem humoru Kuby Wojewódzkiego, coś takiego, więc mi się wydawało, wydawało, że oni to specjalnie zrobili, że wzięli Radka e, jako gościa do programu. I jak ja to usłyszałam, to mówię, może zaczęłam krzyczeć, że specjalnie to zrobiliście i w ogóle, ja tam, że bez makijażu, że nie chcę się tak pokazywać, jak to na pierwszy raz. I sobie później po prostu żartowałam z tego, jak tam widziałam właśnie na jednym z portali było opisane, że ja się nie umyję, <laughs> jak, jak mnie Radek pocałował, że nie będę się myła i tak dalej. O Jezu, no i no nie, no po prostu to były takie świrki moje. Ja sobie po prostu żartowałam, że Radek to jest jakimś tam chłopakiem i tak dalej, i tak dalej, że jest moją miłością. Nie, no Radek jest po prostu fajnym facetem, no to nie będę zaprzeczała i, i to wszystko.
Wymieniliście się numerami?
Tak, numer jego mam, on ma mój i później się jeszcze tam w studiu widzieliśmy i no na razie na, na tym się zakończyło.
Nie dzwoniłaś?
Nie, ja w ogóle mu powiedziałam, że nie ma takiej opcji, że ja pierwsza zadzwonię. No i on o tym dobrze wie. Ma numer, jak będzie chciał, to zadzwoni.